Siemanko, z tej strony Młynek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś tym pięknym zestawem wybierzemy się po nowy pojazd. Pewnie sobie myślicie, i po co nam do tego Kenworth, skoro i tak z tyłu mamy lawetę i możemy go sobie po prostu na tę lawetę wciągnąć. No ale najważniejsza oczywiście jest dobra zabawa, dlatego bierzemy sobie Kenwortha, spróbujemy go sobie podnieść, chociaż to jest chyba, słuchajcie, niemożliwe. A to dlatego, że pojazd, po który jedziemy, znajduje się na rzece górskiej w prawym dolnym rogu. Zobaczcie sobie na tego giganta. Co prawda nie jestem w ogóle pewien, czego dostaniemy, dlatego że mamy tutaj misję ciężka praca i możliwe, że będziemy ją musieli po prostu zrobić i pojazd, yy, no po prostu wciąż nie będzie nas, a dostaniemy pieniądze. No ale bądźmy dobrej myśli, może będzie on naszym pojazdem, to się oczywiście niedługo okaże. Jeżeli chodzi o ewentualną naprawę, jesteśmy naprawdę świetnie przygotowani. Z tyłu mamy naprawdę ogrom części naprawczych, bo jedziemy sobie oczywiście z dodatkiem van. Nieco gorzej, jeżeli chodzi o paliwo, bo oczywiście jedyne jakie posiadamy jest tutaj na dachu, nie wiem ile tego jest, ale stawiam koło stu pięćdziesięciu, może ewentualnie dwieście. No i oczywiście to, co mamy w zbiorniku, a pewnie większość wypalimy. Jest to oczywiście ten sam region, który był w ostatnim odcinku. Oczywiście tamten przyjął się nieco gorzej, bo ten tytuł był nieco mniej chwytliwy. No dlatego, że po prostu transportowaliśmy tam sobie ropę, ale i tak naprawdę zachęcam, żeby go sobie obejrzeć, bo było tam naprawdę bardzo ciekawie. Mamy jeszcze stację, więc sobie z niej oczywiście skorzystamy. Możemy sobie spokojnie zatankować Kenwortha, możemy sobie tak samo zatankować. Nie, no nie, tego pojazdu z tyłu już nie ma sensu, nie chce mi się przesiadać. Mamy tam naprawdę bardzo blisko, więc nie powinno być żadnego problemu z dojazdem. Tak samo, słuchajcie, teren wydaje się być naprawdę bardzo fajny, w większości oczywiście drogami asfaltowymi. Jesteśmy pod bramą, możemy spokojnie lecieć sobie na drugą stronę. Oczywiście powinny tam przelecieć obydwa pojazdy, przynajmniej tak mi się wydaje, dokładnie. Niestety zestaw nie przejeżdża również podpięty i musimy go podpiąć z powrotem, ale to już nie jest taki ogromny problem. Natomiast nasza trasa na tej mapie jest naprawdę króciutka i bardzo przyjemna, więc myślę, że zrobimy to bardzo szybko. No i słuchajcie, pomyliłem się, bo mamy tutaj stację i to praktycznie przy samej bramie, więc idealnie. No i moi drodzy, większa górka i Kenworth ma trochę problemy. No pamiętamy, jak on sobie radził z wyciągnięciem tam chyba Derego Longhorna, jak dobrze pamiętam. Był tam, słuchajcie, naprawdę ogromny problem, nawet nie ruszył Kenworth. No i słuchajcie, też od was wtedy słyszałem, że on jest naprawdę kiepski. Jeszcze sobie dotankowałem Kenwortha i muszę wam przyznać oczywiście rację, bo jest on dosyć słaby. Natomiast jeżeli chodzi o błoto, no takie w miarę równe tereny, to radzi on sobie naprawdę spoko, albo gdy jedzie po prostu sam, bo ten ładunek taki większy sprawia mu problem. No i nasz pojazd mamy gdzieś za tymi drzewkami, więc jesteśmy naprawdę bardzo blisko, zaraz powinniśmy go ujrzeć. Jadę sobie w ogóle na automacie, bo wiem, że na pewno to zauważycie, to dlatego, że brakuje nam biegu niskiego plus, a tak to on sobie jedzie spokojnie na dwójce, więc myślę, że nie ma sensu mu tutaj niczego ruszać. No i dobra, moi drodzy, wyglądamy się za tym kolosem i stoi on chyba tam, przez sekundkę go widziałem, jest on teraz idealnie za drzewem, aż słuchajcie, zjechałem z trasy. Ale już sobie wracamy. Jestem w stu procentach pewien, że stoi on, słuchajcie, tam i wygląda on jak kolejny kat, jak kat, którego już, słuchajcie, mamy.
Tylko jest to troszkę inny model, bo ma taki bardzo szpiczasty przód. Zaraz sobie tam podjedziemy, zobaczymy to dokładniej. W takim razie na pewno nie ma szans, że my go, słuchajcie, tym po prostu Kenworthem podniesiemy. No ale możemy go sobie oczywiście na lawetę napchnąć. My sobie zobaczmy, co będziemy potrzebowali w tej misji. Wygląda on, słuchajcie, naprawdę pięknie. No a w naszej misji będzie naprawić oraz zaholować pojazd i oczywiście dostaniemy go w nagrodę, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Dajemy sobie oczywiście śledzenie start, chociaż nie chce nam się tutaj włączyć. Wyłącza się i włącza się silnik, bardzo fajnie, musimy to zrobić przez menu, albo po prostu puścić wyciągarkę i teraz nam się uda. Okej, moi drodzy, musimy go tylko naprawić, na to jesteśmy fantastycznie przygotowani. Obracamy sobie Kenwortha, żeby był gotowy go wrzucić na naszą lawetę. No i bardzo fajnie, że nie ma tutaj niczego z paliwem, bo z tym paliwem byłby naprawdę spory problem, no a tak to, moi drodzy, myślę, że z częściami sobie na pewno poradzimy. No na pewno chyba jest tam więcej niż osiemset w tym zestawie naprawczym. Mam na myśli oczywiście dodatek Wani, tam jest chyba właśnie około osiemset dziewięćset części, więc myślę, że będzie na styk. No i jesteśmy już Internationalem, widzimy, że ucierpiała nam opona, ale zaraz ją sobie oczywiście poprawimy. Na początku sobie oczywiście naprawimy naszego Caterpillara, żeby mógł po prostu jechać, to jest, słuchajcie, najważniejsze. Naprawiamy go sobie, na szczęście, słuchajcie, etap został ukończony. osiemset części naprawczych mamy, więc zdążyliśmy tak powiedzmy na styk z tymi częściami. Gdyby on był całkowicie zniszczony, no to tam chyba było osiemset sześćdziesiąt części, więc potrzebowalibyśmy jeszcze te z dachu Kenwortha, ale całe szczęście się udało. Naprawimy sobie jeszcze zawieszenia oraz koła u nas, to słuchajcie, wykorzystanie oczywiście wszystkich środków i nawracamy sobie lawetą. Możemy sobie spokojnie tutaj podjechać pod naszego kata. No i dobra, powiedzmy, że się to w miarę udało. Tak to sobie, moi drodzy, zostawimy. Oczywiście zaciągamy sobie ręczny, odpalamy sobie naszą rampę, no i możemy sobie tego kata powoli ładować, o ile się zmieści, ale chyba się zmieści. W ogóle ten kat jest chyba, moi drodzy, sprawny, a nie, musimy go sobie oczywiście odholować. Zobaczymy w ogóle gdzie, czy to będzie do garażu? Nie, do przetwórni drewna. Łapiemy więc go sobie Kenworthem, oczywiście rozłożymy sobie łapy, bo przy tak ciężkim ładunku będzie to oczywiście, że tak powiem, obowiązek. Mamy tutaj w ogóle, słuchajcie, przy nim skrętną całą jego przednią oś, więc to, słuchajcie, jest naprawdę bardzo ciekawe, jak w niektórych ciągnikach. Możemy sobie spróbować tego kata pociągnąć, ale naprawdę, słuchajcie, nie jest to proste. I no nie za bardzo dajemy rady. Możemy też sobie oczywiście pomóc i napiąć bardziej linę, złapać go oczywiście niżej, wtedy będzie większa siła. Zobaczmy, czy damy radę go teraz wciągnąć. Coś tam, słuchajcie, idzie. Powolutku, powolutku, ale tego kata ciągniemy. Na dobrą sprawę mamy jeszcze trochę czasu, żeby się z nim pobawić, więc możemy sobie ewentualnie przestawić... O, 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 przestawić Kenwortha i w taki sposób spróbować, ale czy coś z tego będzie, to ja wątpię. No słuchajcie, powolutku on na tę rampę zaczyna wjeżdżać, już jedno koło tam stoi, więc no nie jest najgorzej. Dotankowałem do pełna Internationala, żeby na pewno dojechał na miejsce, a więc mamy dwieście litrów na dobrą zabawę, możemy się rozłożyć, nie jest to chyba dobry pomysł, bo tam Internationala troszkę naruszyliśmy, ale stoi, więc nie jest, słuchajcie, źle. No i teraz spróbujemy go pociągnąć do siebie, to słuchajcie, będzie o wiele lepszy pomysł właśnie. I teraz słuchajcie, nie stawia on największego oporu, no nie no, może jednak trochę debilnie to zrobiłem. Okej, udało nam się go skręcić, laweta troszkę uciekła, ale zobaczmy, czy uda się jeszcze go że tak powiem, wrzucić na tę lawetę, żeby, słuchajcie, to jedno koło tam wróciło. Nie, dobra, musimy go naciągnąć, słuchajcie, idealnie, więc musimy go sobie puścić. Ruszymy sobie trochę do przodu, on jest tylko delikatnie zapakowany, więc powinien nam z tej rampy po prostu spaść, dokładnie. No i teraz, moi drodzy, już go wciągniemy normalnie na rampę. Będziemy sobie w taki sposób, mając kilkanaście punktów, że tak powiem, tutaj zaczepnych, będziemy go sobie mogli spokojnie wciągnąć na lawetę tak, jak tego chcemy. Widzimy, że tutaj tylko jedno koło weszło zamiast dwóch, więc możemy to zrobić nieco inaczej i teraz ten punkt złapać do tego punktu, żeby go bardziej naciągnęło. Zobaczymy, czy to się jeszcze, słuchajcie, uda. No i teraz mamy bardzo fajną kamerę, żeby to sobie, słuchajcie, dobrze wykonać. Łapiemy sobie oczywiście tak, żeby go mniej więcej naprostować. Zobaczymy, czy to się uda. No nie wskoczył, słuchajcie, idealnie, ale spróbujemy go tak jeszcze trochę pociągnąć. Może to drugie koło zaskoczy. Nie, wyciągarka już, słuchajcie, nie da rady, bo tam to koło nie wskoczyło. Mamy tutaj dosyć duży problem. Naprawdę jest, słuchajcie, ciężko go tutaj wstawić. Dobra, e, powiem tak, on wjechał bokiem, to nie jest, słuchajcie, najlepszy pomysł, bo raczej on nam spadnie. Zobaczymy, czy w ogóle jest szansa, żeby go wtedy zapakować. Nie, to też, słuchajcie, nie będzie głupie. No wiem, że może nie o takim pakowaniu marzyliście, aczkolwiek, słuchajcie, teraz ważne, żeby on się jakkolwiek zapakował. Mamy też, słuchajcie, na niego zbyt małą lawetę, na pewno by się przydała tamta większa, ale już jej, słuchajcie, nie mamy, więc nic na to nie poradzimy. Nie rób tak, proszę cię, nie, stój. Poczekajcie, słuchajcie, prawie, że tak powiem, wjechał na całą lawetę. Oczywiście połowa kół jest na ziemi, ale to pomijając ten fakt. Okej, moi drodzy, zobaczcie, że chyba się udało. Moi drodzy, przód wskoczył. Nie, nie wskoczył, okej. Okej, powiedzmy, że słuchajcie, stoi. Przydałby się kolejny punkt. Kolejny punkt, czyli tutaj. To jest, słuchajcie, punkt, punkt, w którym się skręca. A to właśnie nie jest dla nas dobra nowina. Spróbujmy sobie obniżyć żurawia, tak żeby go złapać, słuchajcie, jak najniżej. To jest niestety najniższy punkt i spróbujmy go sobie przestawić. Czy to jest, słuchajcie, możliwe? Nie za bardzo. A jeżeli go sobie teraz pociągniemy wyciągarką od początku lawety, czy to ma, słuchajcie, szansę się udać? Brakuje tutaj punktu na początku tej lawety, żeby się złapać stąd. To by było naprawdę spoko. No tak to musimy go niestety łapać albo po lewej, albo po prawej. Okej, ale nie przesadzaj, jeźdź tutaj powoli, tak jak bym tego chciał. Eee, hmm. No jakby go teraz tutaj wciągnąć? Dobra, zróbmy, słuchajcie, może tak, że złapiemy sobie tę część podwozia i złapiemy sobie tutaj do lawety po lewej. Co jest? On złapał sam siebie wyciągarką? Genialne. Aha, bo to są cały czas punkty lawety. Myślałem, że to są jego punkty, ale niestety, moi drodzy, nie. Dobra, pozostało nam go, słuchajcie, tutaj dociągnąć. Jest to w pewien sposób chyba możliwe, tylko właśnie brakuje nam tutaj punktów. Możemy ewentualnie jeszcze złapać go tak i przyciągnąć go oczywiście do naszego Internationala. Zobaczmy, czy, moi drodzy, nie spadnie. Delikatnie, delikatnie. Ok, teraz musimy go złapać z drugiej strony. Teraz go ciągniemy pod drugi bok, ale i tak spadł. Ok, ale jest, słuchajcie, bardzo blisko końca lawety. Teraz jeżeli go sobie podniesiemy, no to raczej powinien się spokojnie zapakować. Więc wracamy sobie do Kenwortha, delikatnie go przestawimy i teraz sobie już powinniśmy móc tego kata spokojnie zapakować. Nie damy. Zobaczmy, czy on będzie chciał wrócić na lawetę. Wrócił.
Nie, no błagam, już byliśmy tak blisko. Dobra. Moi drodzy, oczywiście nie możemy sobie ładunku zapakować. Mogłem się w sumie tego spodziewać, słuchajcie, nie jest on przeznaczony do tej lawety, ale spróbujemy go, słuchajcie, na tej lawecie dowieść. Zrobimy to, słuchajcie, tak, że złapiemy go sobie wyciągarką. Złapmy go w takim punkcie, żeby, słuchajcie, nie mógł się ruszyć. Niech będzie to punkcik taki. E, dobra, słuchajcie, w miarę się on wyprostował. Nie, no większość kół jest na ziemi, to nie ma prawa się udać. Mieliśmy przygotowane nieco więcej paliwa, więc mogliśmy się trochę pobawić. Teraz już ciągniemy go sobie normalnie na wyciągarce. To jest, słuchajcie, chyba sposób najlepszy. Mogliśmy też oczywiście wziąć sobie lawetę, lawetę na osiem ładunków, chyba to jest laweta ciężka, coś takiego. Ona jest oczywiście na siodło wysokie. No tam by się zmieścił na pewno, ale chciałem, słuchajcie, wziąć go na tą. Nie wiedziałem, że będzie on aż taki wielki. No ale myślę, że było całkiem spoko. Myślę, że była tam dobra zabawa pakując. Gdyby oczywiście była szansa zapakowania go na tę lawetę, gdy już go tam wciągnąłem, no to by on się oczywiście tam utrzymał, no ale że nie było takiej opcji, no to niestety nie wyszło. My go sobie oczywiście tam, moi drodzy, wciągamy. dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt expa, czyli naprawdę bardzo mało, no ale za to, słuchajcie, jaki mamy pojazd. Zobaczmy sobie, co on oczywiście potrafi. To, czego brakowało mi w tamtym kacie, to to, że miał on tylko tamto jakoś super ciężkie siodło, chyba tak się to nazywało. Tutaj mamy oczywiście A W D i blokadę do dołączenia, całkiem spoko. Zbyt wiele sobie teraz nie zrobimy, oczywiście ściągamy go do garażu, bo musimy sobie zobaczyć, co on tam ma i co on potrafi. No a teraz wasze ulubione, czyli lecimy sobie z modyfikacjami. Zaczynamy od silnika, a tutaj, słuchajcie, jest silnik za osiemnaście koła, kupmy go sobie, dlaczego by nie. Zobaczmy sobie skrzynię, my oczywiście mamy zwykłą, mamy tak samo tuningową, na razie zostawimy sobie tą. Zawieszenie oczywiście tylko fabryczne. Zobaczmy sobie oponki, a tutaj są chyba najlepsze, więc nie będziemy tego ruszać. Chociaż chyba będą lepsze te za dziewięć koła, bo są one, słuchajcie, doskonałe w terenie, a w trasie niskie, ale w trasie nie są nam aż tak bardzo potrzebne. Wyciągarka tutaj jest naprawdę bardzo drogo, więc chwilowo sobie nie kupujemy, ale jest oczywiście zaawansowana. Blokadę oczywiście mamy, to już wcześniej widzieliśmy i zobaczmy sobie, moi drodzy, dodatki, czyli to, co nas najbardziej ciekawi. Mamy transporter kontenerów, więc naprawdę bardzo ciekawie. Kontenerów jeszcze nie widziałem, więc chyba jest to jakiś dodatek. Znaczy jest to, słuchajcie, misja specjalna, w sensie, że będzie on przydatny tylko do jednej misji, tak mi się wydaje. Następny będzie transporter paliwa, tysiąc sześćset litrów, całkiem spoko, ale bez szału. No i na końcu transport kuli, tutaj tylko kłody krótkie na sto procent, bo tutaj no średnie by po prostu nie weszły, więc jestem naprawdę trochę zawiedziony. Bardzo liczyłem tutaj na jakieś siodło wysokie, to by było naprawdę super. Zobaczmy sobie wygląd, mamy obręcze, a tutaj tak naprawdę kilka fajnych kształtów, weźmiemy sobie ten ostatni. No i to tak naprawdę tyle, możemy ewentualnie dodać jakąś figurkę, możemy sobie dać tutaj pingwina, no a nawet nie, bo pingwina nie mamy, damy sobie starszego mata. Niech będą tłoki na masce, wygląda to całkiem spoko, zobaczymy sobie, co tam jeszcze mamy, ewentualnie na szybie, zobaczymy, czy są jakieś ładne. No i moi drodzy, zostawimy sobie tą, wygląda całkiem spoko, bez maszyny nie ma życia, piękna, słuchajcie, naklejka, piękny cytat. No i takiego oto kata, słuchajcie, zdobywamy. Myślałem, że go sobie w tym odcinku potestujemy, ale będzie z tym problem.
Dlatego, że oczywiście nie mamy aktualnie żadnej misji dla niego, jestem trochę zawiedziony. No i co ciekawe, byłem w naprawdę sporym błędzie, dlatego że transporter kłód wcale nie jest do kłód krótkich, a do kłód średnich, więc go sobie oczywiście kupujemy, do tego oczywiście lepszą skrzynię, bo chcemy mieć bieg niski, aby móc sobie używać blokady dyferencjału. No a do tego nada się idealnie misja leci. Musimy sobie tutaj zawieźć dwa razy kłody średnie i raz kłody długie do przetwórni drewna. Nie mamy tam jakoś super daleko i oczywiście mamy stację obok samego punktu tartacznego, więc jest naprawdę fajnie. No i ruszamy, moi drodzy, w podróż. Naprawdę na razie wygląda to świetnie. Załączyłem sobie A W D, bo jedziemy oczywiście błotem. Na razie kat sobie radzi bez najmniejszego problemu. Spalanie nie jest jakoś super wysokie, oczywiście paliwa jakoś super dużo też nie ma, chociaż myślę, że wystarczająco. Natomiast to, jak on sobie radzi w terenie i jak jest on mocno stabilny, jest niesamowite. Zobaczcie, ile mamy tutaj lusterek, możemy patrzeć na co tylko chcemy. No a cały jego, słuchajcie, środek jest również naprawdę bardzo, bardzo ładny. No wygląda to, słuchajcie, pięknie. Zobaczcie sobie na jego skrętność, chwilowo nie ma żadnego zakrętu, to może sekundkę poczekamy. Zobaczcie, moi drodzy, na to możemy się tym praktycznie obracać w miejscu, to jest coś, słuchajcie, niesamowitego. To nawet nie była, słuchajcie, pełna oś skrętu. Zobaczcie sobie, jak to wygląda na maksymalnie skręconej kierownicy. Naprawdę, słuchajcie, skręt jest ogromny i to praktycznie od razu. To jest naprawdę ogromny plus tego pojazdu. No i dobra, moi drodzy, mamy kłody załadowane, więc na szczęście się nie pomyliłem. Akurat w ostatnim odcinku zajmowaliśmy się kłodami średnimi, tam oczywiście testowaliśmy sobie Pacyfika. No Pacyfik niestety nie okazał się być tak świetny, jak nam się wydawało. Natomiast jeżeli nie oglądaliście tamtego odcinka, to nie będę wam go spoilerował, możecie go sobie oczywiście obejrzeć. Natomiast Kata polecam wam o wiele, o wiele bardziej. Co prawda też macie go na darmowej mapie i też możecie go sobie bez żadnego D L C odblokować. Zobaczcie, że jedziemy sobie teraz celowo pod kątem. Chciałem wam, słuchajcie, pokazać, jaka jest jego niesamowita stabilność. Gdyby była jakaś skała, tak jak na przykład tutaj, możemy zahaczyć, obym się tylko nie wywrócił, ale chcę wam, słuchajcie, pokazać, jak pięknie pracuje to zawieszenie i że nie ma praktycznie szans, żeby go przewrócić. To jest, słuchajcie, naprawdę niesamowite. Zobaczcie, że nawet przód, który się mocno przechyli, jest oddzielony od tyłu, więc dopiero, słuchajcie, tył, który wpadnie na tę skałę, no to podtrzymuje go już przód, który jest, słuchajcie, na równym terenie. To naprawdę niesamowite, a my jedziemy gdzieś tam w głąb jeziora, nie wiem po co. Natomiast jeszcze wracając na sekundkę do tematu Pacyfika, lepiej sobie pojechać dwa razy katem, no i być po prostu pewnym, że wjedziecie wszędzie, że nie będzie najmniejszego problemu, że on was nie zawiedzie, niż po prostu jechać sobie, słuchajcie, e, kilka razy tym Pacyfikiem, bo tam był problem z podjechaniem pod górkę, tam był problem w błocie, a tutaj kat nie ma z niczym problemu. Chociaż pisaliście mi, że są jeszcze inne ciekawe alternatywy, gdzie również możemy sobie oczywiście wieść kłody i na sobie, i oczywiście na przyczepie. To też sobie niedługo wytestujemy, więc spokojnie czekajcie. Nawet, słuchajcie, w gorszym terenie nie ma najmniejszego problemu, żeby z każdego miejsca wyjechać. Powiem wam, jest mi troszkę przykro, że nie ma tutaj blokady na stałe.
Nie, tak jak oczywiście w tamtym drugim kacie, bo to byłoby po prostu świetne. Natomiast nie ma na co narzekać. Zobaczymy, jak sobie poradzi na biegu wysokim pod górkę. Jestem tego ciekaw, czy tutaj wciągnie. No Pacyfik by miał problem na pewno. Zobaczmy, jak sobie poradzi Kat bez najmniejszego problemu. No i docieramy bez problemu do celu. Ten ogromny skręt jest niesamowity. Naprawdę przyjemnie by się tym skręcało w terenie. Gdyby to miało siodło wysokie, byłoby po prostu pięknie. No ale dobra, nie ma, nie ma co się, słuchajcie, rozmarzywać. Nie, nie ma co marzyć. My sobie oczywiście ładunek oddajemy, lecimy sobie po kolejne średnie kłody. No i jesteśmy po drugi ładunek, możemy sobie drugi raz ładować średnie kłody. W sumie teraz na to wpadłem, że potem i tak musimy sobie jechać po kłody długie, więc mogę w sumie wziąć drugi pojazd i go po prostu ciągnąć za sobą, żeby tam nie trzeba było jechać dwa razy. Nie, tylko kapnąłem się trochę za późno, więc zostawimy sobie może tutaj Kata i pojedziemy sobie po Maka albo Zixa. No i niech po prostu jedzie on za nami. W sumie to jest bardzo dobry pomysł, żeby jeszcze trochę pomęczyć Kata i sprawdzić jego możliwości. Do tego zadanka wybrałem Azowa, bo używaliśmy go tylko raz. Kupujemy sobie oczywiście naczepę do pni, no i możemy sobie ruszać. Zobaczcie, że nawet daje radę spokojnie ciągnąć na ręcznym, aż przyczepa stanęła dęba. Azow również naprawdę radzi sobie mega fajnie w terenie. No i powiem wam, że nieco mniej było to czuć pod kołami Kata, ale tutaj jest naprawdę dosyć ciężki teren. Oczywiście Azow sobie również radzi naprawdę świetnie, ale teren tutaj naprawdę nie jest jakoś super łatwy, a Kat sobie leciał jak po asfalcie. No i jesteśmy na miejscu, jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego, jak szybko tutaj dojechał i jak mało paliwa spalił. Oczywiście ładujemy sobie kłody długie, zobaczcie, słuchajcie, jak mało paliwa nam ubyło, to jest naprawdę niesamowite. No i zobaczmy, że Kat sobie radzi naprawdę bardzo fajnie. Mamy oczywiście silnik wyłączony w drugim pojeździe. Mamy blokadę dyferencjału i bieg niski plus, bo tak to pewnie Kat by się nieco mocniej rozpędził, tylko właśnie przez brak blokady on podskakiwał, koła się obracały, koła boksowały, więc oczywiście trzeba było załączyć blokadę i zbić bieg na niski plus. Tak to naprawdę Kat sobie radzi świetnie, jakby nie było za nim w ogóle obciążenia. Ten test pozwala nam na tyle, że wiemy, że gdyby on mógł mieć przyczepę, no to ciągnąłby ją bez problemu, że możemy, słuchajcie, Katem ratować inne pojazdy. Możemy katem jechać naprawdę ciężkie tereny, wody głębokie może nie, ale ciężkie tereny już jak najbardziej. Dobra, włączymy sobie silnik w Azowie, żeby, słuchajcie, szło to nieco szybciej. Azow się odpalił, widzimy, światła się zapaliły. Możemy teraz spokojnie chyba wbić sobie bieg wysoki, albo na razie automat i lecieć do przodu. Jeszcze mamy test pod górkę, zobaczymy, jak sobie tutaj poradzi. Możemy sobie wyłączyć ten silnik, żeby go jeszcze bardziej obciążyć. I uwaga, uwaga, moi drodzy, Kat ma naprawdę ogromny problem, ale ciągnie. Ale słuchajcie, daje rady, Kat, nie poddawaj się. No i zobaczcie, że cały czas będzie jechał. Jedzie, jedzie i chyba stanął. Nie, nie podda się, słuchajcie, Kat to jest... Okej, poddał się. No ale jest to, słuchajcie, naprawdę ogromna potęga, naprawdę bardzo dobrze sobie radzi Kat. Pamiętajmy, że to nie jest tylko nie, druga przyczepa, to jest, słuchajcie, druga ciężarówka. Kat jest obciążony, ona jest obciążona, nie ma też najlepszego silnika, chociaż z tego, co od was wiem, to te silniki tak wiele nie dają, nawet jeżeli kupimy sobie lepszy, natomiast tutaj, no, byłyby to nieco większe możliwości. Mamy kolejną górkę, tym razem podejdziemy do tego nieco inaczej, załączymy sobie bieg wysoki i oczywiście damy mu ten bieg wysoki nieco wcześniej, żeby się zdążył spokojnie na nim rozpędzić.
Zobaczymy więc, moi drodzy, jak to będzie wyglądało pod taką górkę, czy da on sobie z tym rady, czy nie. Natomiast gdy mamy włączone obydwa silniki, to nie ma tutaj problemu. Oczywiście cały czas i tak kat go ciągnie, bo mamy tutaj linę cały czas napiętą, więc kat sobie radzi lepiej. Mamy oczywiście bieg wysoki, no i cały czas sobie całkiem nieźle radzimy. Jestem naprawdę bardzo z tego pojazdu dumny. No i wiem, moi drodzy, że możemy sobie te ładunki rozpakować i wtedy będą tylko po trzy kłody tutaj i tam, natomiast to moim zdaniem trochę oszustwo. Jesteśmy naprawdę dosyć blisko celu, a na naszym koncie tylko sześćdziesiąt pięć litrów w baku. Nie, to jest, słuchajcie, naprawdę mało, no ale to jest też oczywiście zrozumiałe, bo bardzo długo go torturowałem, tam spalanie było cały czas trzydzieści litrów. Wydaje mi się natomiast, że w Azowie będziemy tego paliwa mieli sporo, więc zaraz je sobie po prostu przetransportujemy, a pozostała trasa jest chyba dosyć prosta, więc kat go spokojnie uciągnie. Mamy jedenaście litrów i jesteśmy przy samym celu, ale niestety nie dojedziemy, oczywiście musimy sobie dotankować. Całe szczęście w Azowie, wydaje mi się, stawiam, że słuchajcie, jeszcze będzie spokojnie około dwustu litrów. Azow naprawdę mało pali, plus no naprawdę bardzo mu pomagał oczywiście Kat, więc zobaczcie, że Mac praktycznie, Azow, przepraszam, praktycznie, słuchajcie, nic nie spalił, to jest coś pięknego. Tankujemy sobie Kata, dziewięćdziesiąt jeden litrów będzie spokojnie wystarczające, możemy sobie oczywiście zmienić nasz pojazd. A więc, moi drodzy, puszczamy sobie wyciągarkę. Kat to jest naprawdę niesamowita bestia, coś, słuchajcie, niesamowitego, co on potrafi. Oczywiście Kata sobie tutaj zostawiamy chwilowo, oddajemy sobie oczywiście ładunek, możemy sobie Katem zjechać trochę na bok, żeby dostarczyć drugi ładunek Azowem. No i oddajemy długie kłody, czyli ostatni ładunek pięć tysięcy sześćset i sześćset dwadzieścia cztery expa, naprawdę całkiem spoko. Zabierzemy Azowa na jeszcze jedną bardzo ciekawą wycieczkę, do tego będzie nam potrzebna burta na pięć ładunków. Mówimy chyba o najczęściej używanej przeze mnie burcie za prawie siedem tysięcy. Jedziemy dokładnie w to samo miejsce, gdzie byliśmy już dzisiaj dwa razy i oddawaliśmy tam nasze kłody, a stamtąd weźmiemy sobie tym razem deski. No i nie wiem, czy już się domyślacie, co będziemy robić, ale w ostatnim odcinku odkrywaliśmy nową mapę, ona tam się nazywa chyba jakaś Zatoka. My oczywiście sobie tam pojedziemy, mogę wam jeszcze oczywiście pokazać, co to za mapa, jest to Zatoka Pedro. My tam się oczywiście, moi drodzy, udajemy odkryć sobie drugą część mapy. No i jesteśmy na miejscu, dowieźliśmy tutaj naprawdę sporo kłód, więc chyba mamy prawo zabrać sobie trochę desek. Oczywiście ładujemy sobie pięć, natomiast szóste weźmiemy sobie na platformę załadunkową, bo będzie nam potrzebne ich równo sześć. No i dobra, ładujemy to sobie, moi drodzy, do góry. W taki sposób to sobie oczywiście zostawiamy, w sumie może nawet zostać tak naprawdę na linię, będzie jeszcze bezpieczniej. No i lecimy sobie do bramy. Jestem ciekaw, czy to w ogóle przejdzie razem z nami za bramę, czy będziemy musieli kombinować, bo po prostu deski zostaną na tej mapie. No i jesteśmy pod samą bramą, trochę to zajęło, aż zrobiło się ciemno. Zobaczymy sobie, co będzie z tym ładunkiem, czy w ogóle nie będzie problemu, że mamy go na wyciągarce. No i zobaczmy, moi drodzy, nie, nie ma najmniejszego problemu, bardzo się cieszę. No i mamy go nadal, moi drodzy, co prawda nie na wyciągarce, ale cały czas mamy go podpiętego. Jestem naprawdę bardzo zadowolony. Oczywiście wyłączył się silnik, dlatego też puściła wyciągarka, to jest normalna sprawa. My sobie natomiast z powrotem zapinamy i możemy ruszać, moi drodzy, dalej. A tutaj mamy długą, krętą prostą aż do górnej bramy. Po drodze jeszcze mamy stację, więc oczywiście żal by było nie skorzystać. Tankujemy sobie do pełna. Chociaż pali on naprawdę mega, mega mało, więc może nie była to zasługa kata, on po prostu tak mało pali.
Przejechaliśmy sobie tamtą mapę do wytwórni drewna, wróciliśmy sobie do bramy i jesteśmy tutaj pod stacją, on spalił chyba z pięćdziesiąt litrów max. No i wkraczamy, moi drodzy, do Zatoki Pedro. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Musimy sobie znowu uruchomić silnik oraz złapać wyciągarką nasz ładunek. Jeżeli nie oglądaliście ostatniego odcinka, no to odkryliśmy sobie całą lewą stronę, teraz czas na prawą. O kurde, ale tutaj mocno ściąga, no powiem wam, było naprawdę przez sekundkę niebezpiecznie. Źle sobie tutaj pojechałem, aby nas tylko nie przewróciło. Na szczęście oczywiście Azow daje radę, ale no było naprawdę niebezpiecznie. Zapomniałem o tym, a tutaj jest naprawdę bardzo ślisko. Docieramy do pierwszego zadanka i będziemy sobie budowali most. Ten most łączy nam tutaj dwie wysepki, chociaż tutaj to zadanko jest naprawdę bardzo daleko od mostu, no ale to chyba bez znaczenia. Zwalniamy sobie na początku wyciągarkę, następnie, moi drodzy, bierzemy sobie tę misję, dajemy sobie śledzenie start i możemy sobie oddać oczywiście cztery deski. No i problem jest taki, że tych czterech desek nie możemy sobie oddać, więc pewnie trzeba to zrobić z drugiej strony. Fantastycznie. Okej, dobra, jednak możemy sobie podjechać z tej strony, naprawdę spoko. No i docieramy na miejsce, tak wyglądają jego szczątki. Możemy oczywiście oddać sobie wszystkie deski i zobaczyć, jak on się pięknie wybuduje. Posłuchajcie i zobaczcie to piękno. No i skoro mamy zbudowany most, to pojedziemy sobie tędy, nie będziemy zawracali. To chyba prowadzi na dół do tej drugiej wieży obserwacyjnej, więc tam sobie oczywiście lecimy. Tam jakiś naprawdę ogromny komin, więc pewnie jakaś fabryka. Uuu, tutaj naprawdę, słuchajcie, bardzo dużo błota, bardzo kiepsko ten teren wygląda. Włączymy sobie bieg wysoki, zobaczymy, czy da sobie tędy rady. No słupy oczywiście są, jest, słuchajcie, jakieś leżące drzewko, więc mamy się czego złapać, ale na Azowie to nie robi wrażenia. Naprawdę, słuchajcie, teren mega ciężki, ale Azow to jest Azow. Tutaj mamy jakieś kolejne zadanko, zobaczmy sobie, że chyba Hammer tam utknął. Możemy go sobie wyciągnąć, jeżeli tylko o to chodzi. Nie, musimy go zaholować, okej. Zostawimy sobie tę misję, żeby była odblokowana i lecimy dalej. No i mamy tutaj jakąś fabrykę i, moi drodzy, my chyba chcemy pojechać w prawo, zaraz sobie to zobaczymy. Dokładnie, gdzieś tutaj, słuchajcie, powinna być wieża obserwacyjna, a następnie druga będzie tutaj, chyba musimy wrócić sobie naokoło. Mamy kolejny przewrócony słup i chyba tutaj potrzebujemy kolejnych dwóch desek, dokładnie, moi drodzy, więc przygotowanie tym razem idealne. Mam nadzieję, że będziecie ze mnie dumni. Mamy tutaj oddanie naszego zadanka, ale przewróconego słupa to ja tutaj nie widzę. Nie mówcie, że chodzi o ten, co on nam przeszkadza w przejeździe, moi drodzy. Jeżeli chodzi o ten, to będę naprawdę w szoku. Zobaczmy sobie, jak to wygląda, moi drodzy, i... Dokładnie. Chyba można było sobie normalnie po nim przejechać. No nie wyglądał na taki, który by nam, nie wiem, zasłaniał drogę w taki sposób, żeby pojazd potem nie przejechał. My jesteśmy pod jakimś magazynem, ale wieży obserwacyjnej tutaj nie widzę, więc chyba pojechaliśmy sobie odrobinkę źle. E, dokładnie, trochę ją przejechałem. Jako już tam mamy magazyn, zostawiamy sobie naczepę na pięć ładunków, bo pewnie kiedyś się tutaj przyda, kiedyś będzie stąd towar, więc po prostu sobie podjedziemy samą ciężarówką. No i mamy wieżę, wiele nam to nie odkryło, bo tylko jedną misję. W końcu, moi drodzy, i tak widzieliśmy, że był tutaj tylko magazyn.
Zobaczmy sobie, co możemy stąd, moi drodzy, brać. I jest to dostawa zagubionego, zgubionego pojazdu, więc chyba tutaj musimy go zatargać. No, odblokowaliśmy sobie zadanko skarb rodzinny, więc pewnie jest to jeden z tych pojazdów. No a teraz, moi drodzy, wracamy i lecimy do drugiej wieży obserwacyjnej, a tutaj mamy jakąś dróżkę, więc możliwe, że tam będzie jakiś przejazd. Jednak widzę drogę tutaj, to chyba będzie ta. O, mamy jeszcze jakąś modyfikację po drodze, oczywiście ją sobie zbierzemy. Większość modyfikacji zostawiam, żeby potem sobie zrobić specjalny odcinek, w którym zbieramy sobie modyfikacje, ale trudno, będę jednak zbierał modyfikacje po drodze. Zbieramy sobie naszą modyfikację, zobaczmy, co to będzie. Specjalna, zaawansowana skrzynia, zobaczmy do jakich pojazdów, do między innymi Azowa, do Darego Specjala, do Kirowca, Pacyfika i tak dalej. Naprawdę bardzo fajnie, cieszę się. Tak samo oczywiście do obydwu katów, więc można powiedzieć, że każdy z bohaterów dzisiejszego odcinka ma nową skrzynię. No i w sumie możliwe, że to nie jest specjalna, tylko specjalistyczna skrzynia, nie jestem tego pewien, ale to już nie jest tak ważne. No a my tak jedziemy i jedziemy tym błotem. Mam wrażenie, że nigdy nie dojedziemy. Jesteśmy, słuchajcie, nad jakimś jeziorkiem. Jest nasza wieża, to co nas interesuje. No jest, słuchajcie, w miarę fajna trasa, bardzo się cieszę. To jest pewnie alternatywa dla tego mostu, który sobie zbudowaliśmy. No i mamy drugą wieżę obserwacyjną i czy to nam odkryje coś więcej? Żadnej, moi drodzy, misji, tylko pięćdziesiąt expa, czyli chyba nie będzie tutaj nic ciekawego. No dosłownie, sam las. Tutaj mamy dwa razy metalowe belki, warto zapamiętać i chyba siodło niskie, albo nie, chyba siodło wysokie. No nieważne, moi drodzy, naprawdę jestem zawiedziony, bo na tej mapie nie ma prawie nic. No ale najważniejsze, że mapa została cała odkryta, wy czekajcie, bo na pewno będziemy robili stąd misję w kolejnych odcinkach. No i to by było, moi drodzy, na tyle, chyba czas iść spać, aż zasnął ziomek za kierownicą, a my widzimy się w kolejnym odcinku już we wtorek o osiemnastej, więc do zobaczenia, trzymajcie się, siemanko.